Dzień dobry bardzo, kolejny dzień z Body Chief'em, to będzie już piątek. O, to już piąty dzień, szybko to mija. Z dotychczasowych obserwacji, tak jeszcze na szybko powiem, pojawił się problem gastryczny. Wiem, że to jest temat okropny do omówienia, ale w sumie powinienem chyba o tym powiedzieć. Ja jestem osobą, która jak gdzieś jedzie na wyjazdy, gdziekolwiek, na jakieś wyprawy, wycieczki, to ja zawsze biorę ze sobą. Jestem tym typem osoby, która musi mieć ze sobą ksennę, a nie stoperan, tak jak większość osób. Bo ludzie dostają biegunki na wycieczkach, tak? A ja na odwrót, ja mam zaparcie zawsze, jak wyjeżdżam poza dom. To powiem szczerze, że musiałem chyba pierwszy raz w życiu wziąć wczoraj stoperan. <laughs> Bo byłem na spacerze i po prostu nie chciałem, żeby coś podczas spaceru mnie wzięło do toalety. Także no, póki co takie, to jest taki skutek uboczny tej diety. Bardzo ciekawy. <laughs> Mi to akurat nie przeszkadza, no ale może o tym się po prostu nie mówi, a tak to ma działać. Nie wiem, tak chciałem tylko powiedzieć. No to dobra, bez przedłużania patrzymy, co tutaj dzisiaj jest w piątek. Wyciągamy podwieczorek. Na podwieczorek jest batonik z suszonych śliwek i borówek z kruszonką z płatków owsianych. Pewnie będzie przepyszny. Oni te ciasta zawsze mają na 4 mocne. O! Nie, co to jest? Wrap na kolację. O, jak fajnie! Wrap z suszonymi pomidorami, mozzarellą i papryką. 340 kalorii aż na kolacji. No cóż, ale taki wrapik. Fajnie. Wygląda fajnie. O, drugie śniadanie. O, to już mi się chyba podoba. Twarożek ziarnisty z awokado i warzywami, z grzankami żytnimi. Tu widzę, że rzodkiewka jest, to może być dobre naprawdę. Twarożek z rzodkiewką to jest coś, co ja lubię, takie połączenie. O, jaki mały obiad, a chyba, że to jest nie, to jest do obiadu tylko. To jest jakiś kalafior? No, za kalafiora nie przepadam, ale zobaczymy. To jest do obiadu dodatek. Obiad. Czerwone curry z morszczukiem i cieciorką, kokosowym ryżem, basmati i kalafiorem. No, bardzo ciekawa opcja. Czerwone curry bardzo lubię. Morszczuk to nie kojarzę za bardzo. Cieciorka zależy. Kokosowy ryż, tego jeszcze nigdy nie jadłem. I kalafior, czyli tutaj jest kalafior. No ten kalafior trochę też, no zobaczymy. Zobaczymy. Może będzie przepyszny. I śniadanie. Cóż za ładnie wyglądające śniadanie. Pierwsze śniadanie. Domowy czekoladowy jogurt z wiśniami owsianymi i owsianymi musli. O, fajnie. Czyli sobie mogę jogurcik wymieszać z wiśniami.
I owsianymi musli. No to zaraz się tym zajmiemy, bo dochodzi już pół do ósmej, pół do dziewiątej. Ja jeszcze bez śniadanka. Weekend jest też z Body Chief'em, także to jeszcze nie jest koniec. A tutaj może przy okazji pokażę. 5 toreb z Body Chiefa. No dużo się tego przeprodukuje, no te wszystkie plastiki, te torby. Znaczy te torby są papierowe, to jest jeszcze w porządku. No, to takie coś. Będziemy dzisiaj testować te wszystkie pyszności. A jeszcze coś ciekawego chciałem powiedzieć. Ja oglądam jednego youtubera takiego, który testuje różne żarcie. No ja takie rzeczy lubię. Ostatnio był w Korei. Wracał z Korei, na lotnisku jadł w Burger Kingu hamburgera. Hamburger nazywał się Monster X. I według tabeli kaloryczności hamburger miał 1700 kalorii. Ja się zastanawiam, kurwa. Naprawdę, jeden hamburger, którego zje się w 10 minut, ma 1700 kalorii. Podczas kiedy mój cały zestaw na cały dzień ma 1500. I mi to wystarcza, to jest najlepsze. No mi to wystarcza. Na śniadanie był czeko jogurt z wiśniami i musli. Ten czeko jogurt był faktycznie czekoladowy i nie był zbyt słodki, co bardzo dobrze o nim świadczy. Wiśnie idealnie do niego pasowały, bardzo to było przyjemne, fajne. Musli też były smaczne. Było to coś naprawdę przystępnego do jedzenia, więc tutaj daję czwórkę. Po prostu bardzo fajne śniadanko. Dalej twarożek z awokado, warzywami i grzankami. Awokado w ogóle nie czułem w tym twarożku. To miał być twarożek ziarnisty, tutaj sobie nie zapisałem, ale też no nie wiem, na czym to polega, że jest ziarnisty. Z warzywami to ja tam zauważyłem rzodkiewkę przede wszystkim. Może jakaś cebulka tam była też. No i grzanki. Bardzo lekkie drugie śniadanko, bardzo przyjemne w konsumpcji, też czwórka tutaj. Na obiad czerwone curry z morszczukiem, cieciorką, ryżem kokosowym i kalafiorem. Co do tego obiadu, spodziewałem się, no może źle to czytałem, myślałem, że to będzie po prostu morszczuk w czerwonym curry. Ogólnie zapach był bardzo zachęcający po otworzeniu. Ogólnie tutaj ten Body Chief się wyróżnia tym, że zapach zazwyczaj jest taki ciekawszy niż sam smak. Czerwone curry, wiem, że jak potrafi smakować czerwone curry, chociażby w takiej podrzędnej knajpie jak Zentai, nieraz zamawiałem, wiem, że to jest bardzo dobra rzecz. Bardzo intensywna w smaku i naprawdę no coś bardzo dobrego, a tutaj to czerwone curry było słabo wyczuwalne. No było to takie, było to do zjedzenia, no ale no mogłem się spodziewać czegoś więcej. Najbardziej się bałem kalafiora, bo ja za kalafiora nie przepadam i obawiałem się, że to będzie tak, że przy takiej ilości kalafiora, jaka tam była podana, to ja nie będę w stanie tego zjeść nawet. Ale okazuje się, że to był najlepszy kalafior, jaki w życiu jadłem. Smakował mi, po prostu mi smakował. Jak sobie obtoczyłem pierwszy kawałek w tym sosie z czerwonego curry, poczułem, że nie przeszkadza mi smak samego kalafiora, no więc potem już go jadłem po prostu bez niczego i tutaj było duże zaskoczenie. Kokosowy ryż, nie czułem w ogóle żadnego kokosa tam. Generalnie całe danie na czwórkę, ale taką czwórkę w takim przedziale niższym. Na podwieczorek był batonik, suszony śliwek i borówek z kruszonką z płatków owsianych. Wziąłem sobie to na rowerek. Bardzo mi się podobają te podwieczorki, że można sobie tak zjeść w terenie. A już chyba mówiłem ze 3 razy. Batonik bardzo dobry. Nie był tak dobry, a czy to jest też batonik, to nie było ciasto, a na przykład to ciasto z chia, co miałem do któregoś tam dnia, albo ten Maxi King, no to było coś na czwórkę z plusem, obydwie te rzeczy. Naprawdę były bardzo, bardzo dobre. Ten batonik nie był aż tak dobry jak te ciastka, ale nadal, nadal na czwórkę zasługuje według mnie, bo był przyjemny w konsumpcji. I dalej ostatnie to jest moje największe po prostu zawód w całym tym Body Chiefie. Wrap z suszonymi pomidorami, mozzarellą i papryką. Ja mówię wrap. Suszone pomidory, mozzarella, papryka. Boże, jakie to musi być dobre. Sobie to nakułem oczywiście do opakowania, do mikrofali na 2 minuty, żeby to na ciepło sobie zjeść. No i ten. Zazwyczaj jak jest się na coś nahypowanym mocno, że coś jest dobre, to sam mózg ci podpowie, że to jest dobre, nie? Ale tutaj nawet moje nastawienie nie pomogło, bo nie wiem, czy gdybym nie był nastawiony neutralnie, to bym tutaj nawet dwójki nie dał. Ten wrap był strasznie kwaśny i słony. Powiem tak, gdyby ktoś kazał mi go zjeść z zamkniętymi oczami, to ja bym powiedział, że to jest kapuśniak. Mozzarelli tam w ogóle nie czułem w tym wrapie. Suszone pomidory smakowały jak taka kapusta. I to taka kapusta ukiszona na kapuśniak naprawdę. Nie taka kapusta powiedzmy nawet w bigosie, tylko coś jeszcze bardziej kwaśnego. Papryki też w ogóle tam nie czułem kompletnie. Po prostu pod koniec już było tak słone, że nie wiem, czy bym zjadł więcej. Tutaj daję trójkę i to taką słabą trójkę <laughs> naprawdę. A myślałem, że będzie piątka, naprawdę, bo zapowiadało się fajnie, no. Ale ten wrapik to jednak był fail według mnie. Chyba że trzeba było go zjeść na zimno, ale wątpię, żeby na zimno był jakiś mocno lepszy. Także to był dzień piąty, czyli piątek. No i co? No i tyle. Teraz czekamy na sobotę.